Siemanko, dzisiaj gramy w Brookhaven już z znajomą, tak no, można powiedzieć. No i dobra, to sobie stworzymy gdzieś domuś, tylko pojedziemy może limuzynką. No i jedziemy sobie, tak jedziemy, jedziemy. No jedziemy, jedziemy sobie. Gdzieś wystarczy, że sobie no zrobimy domek już. No może sobie byśmy zrobili tutaj. O, pojedziemy sobie tak na spokojnie. No i zrobimy sobie chatę. No. Zrobimy sobie tu chatę. No i zajmiemy sobie każdy pokój. To idziemy, idziemy. No idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, ja idę sobie swój pokój zająć. Najpierw zamknę tylko ten. No i ja sobie zrobię tu pokój. No i robimy pokój i Kamila Kasia po oku pokój. I już sobie mamy tu pokój, tylko go jak zawsze uzdobimy. Czyli tak bierzemy sobie jakiegoś może laptopa? O tak jest klasyczny lepszy. No, no, no.
Jeszcze oczywiście stół sobie zrobimy. Ale pokażę wam coś fajnego. Że tylko 3 krzesła możecie zrobić. Może się uda, bo to pokój chyba Kasia. Pokój Kasia. Ale jej to nie będzie wystawało. Pa, ja sobie mogę to zrobić. O. I będzie tylko dla 3 osób, widzicie to? I czy jej wystaje ten kawałek stołu? Krzesło jej wystaje, ale dobra, to bardziej ładniej będzie. Ja sobie tutaj już stół zrobiłam, to oczywiście gdzieś telewizja musi być. Telewizja tu będzie. No taka większa bardziej. No i dobra. Oczywiście lampy sobie zrobimy te, dlatego takie imprezowe takie. Takie. I tu jeszcze zrobimy po drugiej stronie. I tu mamy ten balkon. Ja na balkon wyjdę sobie i tu jest, wiecie, no. No i tam na dół można iść. Ale my dzisiaj sobie robimy, no, pokój. Oczywiście dodamy do tego jeszcze siłownię, żeby gdzieś sobie ćwiczyć. Może jeszcze jakieś drobne drobiazgi dodamy. Ale nie tak na dole, tylko tu gdzieś tak. Tak. O. No dobra, taka może niebieska. I oczywiście będziemy robić wojnę kolorów. Ja już jestem przyszykowany, plan sobie rozpisałem. Napiszcie w komentarzu, jaki się wam kolor podoba. Różowy się nie liczy. Kto napisze różowy, usuwam ten komentarz wtedy. A więc, bo różowy, dlatego robię atak na różowy i będę to nagrywać dziś albo jutro. Ale dobra, więc ja już mam przyszykowane wszystko. Już jestem przyszykowany. Możemy jeszcze sobie dać oczywiście pizzę na stole. Ale oczywiście tak się nie da. Musimy znowu ten stół postawić. <clears throat> Dobra. Jeszcze już choinek nie będziemy stawiać. Jeszcze postawimy sobie może jakieś te tutaj drobiazgi, takie lampeczki jakieś. Oczywiście niebieskie. No. No i tak się chyba zaprezentuje pokój. Jeszcze może damy sobie tu fotel. Tylko nie krzesło, tylko fotel. O tu. A siłowni nie potrzebuję. Patrzcie, jak jeszcze tu sobie ten, to macie leżaczki takie i takie. To my sobie tu zrobimy o takie coś. O. I to będzie do siedzenia takie wygodnie. Taka pufa. Dobra, ja zobaczę, jak tam u Kasi. Jesteś tu. Dobra, ja już idę, dobra. Nie przejmuj się, dobra. Dobra, wygląda to trochę jak biały, ale dobra, ja do tego pokoju nie będę wchodzić. <coughs> Czy te lampy się... I czy te... Co to tutaj za przecinek jest? Zawsze ciekawiłem. Ej, niebieskie. Kurczę. O, jest niebieski. Zostawimy go tak. Kurczę. Ale to było blisko. Kurczę. No i dobra, tak może być.
No i dobra, no tak jak mówię, wpadajcie na Stumbla też, bo nagrywałem dzisiaj akurat też ze Stumbla. Zobaczę, co tam w telewizji, tak tu gdzieś było usiąść takie. I patrzymy, co tam w telewizji. Świnie, nie wiem, będę świnie oglądać, bo jest różowa. <laughs> Oglądamy film sobie. Dobra. To my się już żegnamy. Wpadajcie na grupę, możecie mnie dodawać do znajomych, czyli Kamiloomo. Tam jeszcze mam dużo miejsca, bo dopiero 37 znajomych mam. Wpadajcie, możecie mnie tam jeszcze ten. Gram też w Brawl Stars, ale trochę, trochę mniej. Już nie pamiętam nawet jakie tam imię. Dobra. No to żegnam się. Pa, pa.